Hej, to ja Ola i pokażę dzisiaj, jakie mam gry na telefonie. Okej, zacznijmy od pierwszej strony. Tutaj nie mam żadnych gier, mam tylko kalendarzyk miesiączkowy. Aha, nie zaznaczyłam, że mam okres. A mam od dzisiaj. Ta gra polega na tym, że tu jest napisane, kiedy mam okres. I mogę sobie wybrać zwierzę. Zwierzę okresowe. I są to różne zwierzęta. Okej. To pousuwam. Następna gra. Tutaj jest Jak dojadę i to jest gra <laughs> jak nie wiem, gdzie jestem. W Poznaniu i chciałabym się dowiedzieć. Ale nie będę wam pokazywać tej gry. Okej. Tutaj <laughs> jest gra Schudnij <laughs> aplikacją. Mam ją na telefonie jakoś od roku. I jej nie używam. Nie będę tego oceniać. O Boże, nie. Co ja naklikałam? Nie. W tej grze chodzi o to, że się chudnie. Tu mam też takie gry. Dwie. Nie, nawet trzy. Tą. Tą. I tą. Kurwa, tą. Nawet tą. To są bardzo niebezpieczne gry. Polegające na tym, że wydałam 5000 w 3 miesiące. Bo mam zakupoholizm. Okej, następne gry. Tutaj jest gra Among Us. I nie umiem w nie grać. Nawet nie wiem, po co ją zainstalowałam. Nigdy w to nie grałam. Nie wiem, nie chcę w to nawet grać. Chciałabym tylko popita. Okej, następna gra to Hamster Maze. I to jest już fajna gra do pokazania. Polega ona na tym, że się chodzi chomikiem. No i się wspina, i się zbiera jedzenie i się go ubiera. I się przewraca, i różne. Okulary mi znikły. I to jest śmieszna gra. A to jest gra do pokazania. Boże.
Że no. I on się przewróci, złamał kręgosłup. Okej. Tak wygląda ta gra. Następna gra to Roblox. W tą grę też nie gram, więc też wam nie pokażę, jak się w nią gra. Okej. Tutaj jest gra Song Pop. I ta gra, przepraszam, Marek, że cię chołam, ale mi przeszkadza. Ta gra polega na tym, że się zgaduje piosenkę. Co? Dobra. O Boże, teraz to ja już nie wiem, co się robi w tej grze. Ale kiedyś chodziło o to, że się tam zgadywało piosenkę. No nieważne. Następne to katastrofy i konflikty światowe. Ta gra polega na tym, <laughs> że to są napisane katastrofy i konflikty światowe. Następna gra to dwie części Movie Star Planet. Nie muszę tłumaczyć. Tutaj jest także gra w modelki. I gra w modelki polega na tym, że się jest modelką. I że się ubiera modelkę. I moja modelka jest łysa. I nikt na nią nigdy nie głosuje, bo jest brzydka. Co to jest? Boże. Super. Nie chce mi się. Super, no. Pokażę wam moją modelkę. Jest ona łysa. Dołączymy do konkursu. I nikt na nią nie zagłosuje. Boże, mój tata się chyba obudził. Dobra. Następna gra to Apply Do. Jest to gra z Kinder Niespodzianki. Polega ona na tym, że się ma goryla i zebrę. I można robić fajne zdjęcia. Zaraz to zaprezentuję. To on. Tutaj jest I teraz mogę włożyć rękę i położyć go tu. Boże, jaki wielki. On jest naprawdę ogromny. No hej. <laughs> Ładny jesteś. <laughs> Jaki mały. Jaki wielki. Chodź tu. Idź tam. Nie możesz? O, to chodź tu.
Okej. Ładne. Fajna gra. Można też obrócić jakiś obrazek. Ładne. Okej. Następna gra to Pixel Art. Ta gra polega na tym, że się robi takie kolorowanki, że się klika cyferki i się koloruje wtedy. I wam pokażę, jakie ja już mam. O takie. Ładne. A to jest w trakcie. Tu, bo mi się nie chce skończyć. Ok. Następna gra to Zabijanie mężczyzn. Jest to gra bardzo na czasie. Nie da się ukryć. I jest ona, o Boże, ona już idzie. Niesamowicie realna ta gra jest. Ja to robię na co dzień i polecam każdemu. W tej grze się zbiera różne paznokciowe rzeczy i się jest fajnym. Boże, nie lubię, jak jej tak skraca te pazury. Okej, teraz jesteśmy już na końcu i teraz ich przetniemy. Ich też bym chciała przeciąć. A na końcu jest impreza lesbijek. Fajnie, no. Tak czasami jest. Wow. Super. Już jestem zmęczona tą grą. Niestety jest to męczące. Następna gra to gra o tym, że dzieci są smutne. Nie mam pełnej wersji, ale zastanawiam się nad kupnem, bo mam ochotę płakać. Ta gra jest smutna. Tak słyszałam. I także tu jest napisane, że wspiera. I to fajne jest wtedy. No, ale nie pokażę, no bo skończyłam już tą darmową część. Teraz trzeba kupić. Następna gra to moja ulubiona. To chyba każdy zna tę grę. Polega ona na tym, że się jest ładnym i się ucieka. I no, pokażę jak się ucieka. I akurat Jest Tokio Motyw. I no. I to jest po prostu. No i to i pokażę Wam, na co zbieram. Zbieram na nią. Okej. No i następna gra to Turbo Stars. Pobrałam tą grę wczoraj, bo była na TikToku i pomyślałam, fajna, muszę ją mieć. No i ją mam. Ja tak mam czasami. Pięć gwiazdek wam daję. No ale dajcie mi spokój. To, że się jedzie. Powiem wam, że się tu trzeba być szybciej, albo na przykład jest to trochę wolniej. Trochę szybciej. Ale okazało się, że jestem szybsza. Ale teraz wolno. Ja jestem mistrzem pociągu. Nie było to nic. Wiadomo, ja się nie domyślił. Nie było to dosyć oczywiste, bym powiedziała. No i ładnie tańczy na koniec. Okej, kolejna gra to gra, którą już widzieliście na moim kanale. Jest to gra w pianino. Ale to jest dużo reklam. Ale opowiem, o co w niej chodzi. Chodzi o to, że się klika. I to tyle. Już nie ma więcej gier. Dajcie znać, z jakiej gry nagrać odcinek. Dawajcie lajki i subskrybucje. Pa.